SALAHDINE PARNASSE przed rewanżowym pojedynkiem z Danielem Torresem. Walka mistrzowska tylko dla Ciebie. Jak odebrałeś to, co stało się na porannym ważeniu? No, Daniel Torres nie wypełnił limitu.
SALAHDINE PARNASSE avant la revanche contre Torres, ça sera un combat pour le titre pour toi. Comment tu as appris l'info que Torres n'a pas fait son poids?
Bah, c'est dommage pour lui. Il n'a pas été au poids. Bah, je pense que il a mal géré son poids et puis c'est tout, hein. Moi, ça change rien du tout par rapport à moi.
To jest niedobra wiadomość dla niego. Z mojej strony nic się nie zmieniło. Tyle.
A czy nie uważasz, że takie zbijanie wagi jest no, troszkę niebezpieczne dla samego zawodnika i niezdrowe, bo to nie jest tajemnica, że Daniel Torres przed pierwszym waszym pojedynkiem również miał problemy i tam również reagowali medycy.
Est-ce que tu sens que c'est pas bon pour la santé d'un combattant qui fait comme ça, car au premier combat, il a eu le même cas et même les médecins, ils ont dit que c'est pas bien pour lui.
Après, chacun fait comme il veut. Torres c'est Torres, il fait comme ça. Donc, si lui il fait comme ça, il fait comme ça, quoi.
Okej. Każdy robi jak chce. Jeśli on uważa, że to jest zdrowie dla niego, to niech robi tak.
Po przegranej z Danielem Torresem później było zwycięstwo z Filipem Pejczem, ale zawodnicy, polscy zawodnicy tej dywizji mówili, że Daniel Torres zabrał coś Salahdinowi Parnassowi. To już nie jest ten sam SALAHDINE PARNASSE. Takie zdanie dominowało wśród polskich zawodników i tak się zastanawiam, jak ty reagujesz na tego typu opinie.
Okay. Après ton combat contre Pejic, il y a des combattants de 66 kg du KSW, les Polonais. Ils disent que tu n'es plus le même SALAHDINE PARNASSE après la défaite contre Torres. Il t'a pris quelque chose, Torres.
Non, je suis toujours pareil. Avec Pijek, c'était un autre combattant, donc c'est différent. Voilà, il était sur des KO, sur un KO, donc fallait pas faire d'erreur. Donc c'est pour ça que j'ai travaillé comme ça. Mais sinon, c'était pareil. Chaque combattant est différent. C'est-à-dire que chaque combat que tu fais va être différent parce que tous les combattants ne sont pas pareils. Faut juste s'adapter.
Tak, nie, ja jestem taki sam, tylko zawodnik jest inny. Page przed moją walkę wygrał przez ciężki knockout z Rajewski i dlatego musiałem bardzo uważać, żeby nie był drugi KO, nie? A ja jestem taki sam, tylko przygotuję do każdego przeciwnika inaczej.
A czy to była najboleśniejsza porażka w twojej całej sportowej karierze? Bo ja pamiętam ciebie w hotelu zaraz po walce z Danielem Torresem i nie przypominam sobie tak załamanego zawodnika po walce na KSW. Naprawdę to widok był taki, który był bardzo uderzający i zastanawiam się, jak trudne było jakby przetrawienie tego, co stało się tego wieczoru w klatce.
Ok. Après, est-ce que le combat contre Torres, c'était la défaite la plus t'a plus fait mal dans ta carrière sportive? Car on n'a jamais vu un combattant qui a subi des émotions comme ça après une défaite.
Bah, c'est ma première défaite, donc ça fait partie de la vie, c'est comme ça. Donc faut rebondir sur autre chose. Faut plus travailler pour revenir plus fort. Donc voilà, c'est rien du tout. Je suis jeune, j'ai tout le temps. Donc voilà, on apprend de la défaite.
Tak, to była moja ciężka, pierwsza porażka w karierze. Było ciężko, ale ja jestem jeszcze młody i mam wiele, wiele, żeby się nauczyć i to ja dla mnie się nauczę i dało mi więcej motywacji, żeby pracować jeszcze ciężej i żeby rozwijać się jeszcze bardziej.
Jestem ciekaw, Salahdine, czy chciałbyś się odegrać Danielowi i również go znokautować w tej walce?
Est-ce que tu, dans cette revanche, est-ce que tu veux le mettre KO comme il a fait avec toi?
Je sais pas, si l'opportunité arrive à moi de le mettre KO, je le mets KO. Si je peux le soumettre, je le soumets. Le plus important, c'est de gagner son combat. Donc pour moi, c'est de ramener cette victoire.
Nie wiem, dla mnie najważniejsze to jest zwycięstwo. Jeśli będę miał okazję, żeby go znokautować, to znokautuję. Jeśli będę miał okazję, żeby go poddać, to go poddam.
Et je voudrais rajouter une autre chose, parce que les gens pensent que j'ai refusé d'affronter Gamrot, mais j'ai jamais refusé d'affronter Gamrot. C'est juste qu'il y avait des négociations avec les KSW, comme tout combattant. Il y avait des contrats. C'est pour ça que là, l'opportunité vient à moi d'affronter. Si je gagne contre Torres, bah, d'affronter soit Marian, soit Boris, un d'entre eux qui ressort vainqueur. Si je gagne ce combat contre Daniel Torres.
Chciałem jeszcze wrócić na temat Mateusza Gamrota, bo słyszę, że dużo ludzi mówią, że uciekałem od walki. Ja się nie boję nikogo. To była kwestia negocjacji, bo to nie jest tak, że my tak pracujemy dla pieniędzy. A nie każdy zawodnik to zarobimy tyle samo. Nie tak jak walka na przykład z Torresem, tak jak walka z Gamrotem. I to była tylko kwestia negocjacji. Ja nikogo się nie boję. A jeszcze chciałem dodać, żeby jeśli wygram walkę z Torresem, to jestem bardzo chętny na wygraną między Marian Ziółkowski i Borys Mańkowski.
To ja tylko dopytam, kto jest faworytem dla ciebie tego pojedynku?
Thank you.
Marian Ziółkowski czy Borys Mańkowski?
C'est qui ton favori pour le combat Boris et Marian?
Bah, franchement, je sais pas du tout.
Que le meilleur gagne et moi je prendrai, si je gagne contre Torres, j'espère prendre un des deux.
Szczerze mówiąc, nie wiem, niech najlepszy wygra, a jeśli ja wygram z Torresem, to biorę każdy z nich.
Dziękujemy. Merci.
Dziękuję.
Dziękuję.